Witam, bajkowy z tej strony. Taki oto piękny Suzuki DL 650 zawitał. Jest to modelowo, rocznikowo 2010 rok. Motocykl 100% w oryginale, czysty, ładny, zadbany, z udokumentowanym przebiegiem. Oczywiście wersja z ABS-em. Oponki, hamulce, napęd, wszystko jak najbardziej ok do jazdy. Jak widać, dodatkowo wyposażony w komplet trzech oryginalnych kufrów Suzuki. Są gmole Giviego, są handbary Giviego, są monetki podgrzewane. Jest komplet kluczyków do motocykla. Aktualny przebieg 30, jak widać, niecałe 8000 km. Oczywiście motocykl z pełną historią i dokumentacją. Jest książka serwisowa gwarancyjna, jest wszystko dokumentowane. Takie normalne ślady zużycia, jak najbardziej są na motocyklu. Napęd, jak widać, w bardzo ładnym stanie. Tylnia oponka tak samo. Powiedziałem, bardzo ładny stan. Na prawej owiewce motocykl posiada takie oto zadrapania. No ma. Nic nie jest malowane, nic nie jest naprawiane, klejone. Delikatne, kosmetyczne zewnętrzne zadrapania ta owiewka posiada. Jak widać, silnik pracuje bardzo ładny, bo to trzyma równiutko. Tak więc jeżeli ktoś szuka ładnego Suzuki DL 650, jak najbardziej zapraszam. Jak powiedziałem, motocykl z pełną historią, dokumentacją, z bardzo rozsądnym przebiegiem.